Adama powinno się rozliczać z jego umiejętności i z wyniku, a ten wynik jest rewelacyjny jak do tej pory i tu jego wygląd ma mniejsze znaczenie. Jak widzimy, nie ma też problemów ze sprzedażą biletów.
To jest boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Kolejna świetna walka. Ostatnio boks nas rozpieszcza. Chris Arreola, Adam Kownacki. Jakbyś podsumował tą walkę?
Na pewno pojedynek na duży plus, jeśli miał być ekspozycją na Stany Zjednoczone, to mimo że my spodziewaliśmy się trochę innej ekspozycji w sensie widowiskowego nokautu Adama Kownackiego, to mimo wszystko ta ekspozycja było, bo te liczby, które po tej walce się pojawiły, przemawiają do wyobraźni nas kibiców i nas ekspertów. No, cieszy postawa Kownackiego i jego możliwość zadawania tych ciosów, bo tego chyba nawet nie da się wytrenować, żeby w kategorii ciężkiej zadać taką ilość ciosów, to trzeba mieć tą swobodę ruchu, trzeba mieć tą swobodę myśli przede wszystkim, bo trzeba mieć nieprawdopodobną odwagę, żeby taką ilość wyprowadzić ciosów, bo przy każdym ciosie przecież narażamy się na kontratak. No ale tutaj też styl Arreoli spowodował, że to było możliwe, style się zazębiły i generalnie, tak jak powiedziałem, walka mogła się podobać, chociaż też nie brakło opinii takich postronnych osób, bo ja akurat oglądałem to w doskonałym towarzystwie pana Janusza Pindery, Przemka Salety i Mateusza Borka. Natomiast później jeszcze raz obejrzałem już z takimi bardziej niedzielnymi kibicami i też od pewnego momentu przyzwyczaili się do tych wymian i nie było gdzieś tam zabrakło takiego błysku, takiego zrywu, który mógłby przechylić szansę, szalę zwycięstwa zdecydowanie na korzyść jednego bądź drugiego. Były te wymiany dosyć jednostajne i to można zaznaczyć. I teraz pytanie, z czym to związać, bo można związać oczywiście z wagą. Na pewno Kownacki po trzeciej rundzie już wydawał się zmęczony. Ja stawiałem, że to po trzeciej rundzie, jeśli nie zdoła wywrócić Arreoli, to na pewno ten Arreola już będzie, że tak powiem, dysponował ograniczoną szybkością i głębokim oddechem. Ten Arreola natomiast przyspieszył w 10, 11 i 12 szczególnie rundzie, natomiast Kownacki miał problem od trzeciego starcia. Być może jest to spowodowane wagą, być może jest to spowodowane stylem, jaki zaprezentował Arreola. Ja sprawdziłem sobie tak wagę, w jakiej boksował Kownacki w tych najważniejszych pojedynkach, to On rzeczywiście był lżejszy z Kiładze 3 kilo, ze Szpilką zdecydowanie lżejszy, ale z Martinem ważył już podobnie, bo to było około kilogram różnicy i teraz tutaj z Arreolą ważył podobnie i mogłoby się nasunąć na myśl, że to ta waga spowodowała, że on ma problemy kondycyjne, bo przecież z Martinem też nie najlepiej wyglądał w końcówce,
Właśnie taka podobna walka.
ale z drugiej strony przyszło mi do głowy, że tylko z drugiej Martin i Arreola mu postawili takie warunki, że on musiał boksować na dłuższym dystansie. Tam w tej niższej wadze kondycję Adama nikt nie sprawdził, więc tutaj ciężko jednoznacznie powiedzieć.
Ale czy to możliwe, że właśnie dlatego, że miał niższą wagę, to dynamicznie zadawał te ciosy i dlatego właśnie ci zawodnicy nie byli w stanie przetrwać, a teraz może bardziej człapał przez to właśnie, że był wolniejszy?
Do tego zmierzam. Myślę, że tutaj jeśli chodzi o kondycję, to nie możemy być pewni, czy waga miała na to wpływ, ale styl zawodników. Martin przetrwał, Martin potrafił mocno uderzyć z kontry, ale Arreola z kolei potrafił bardzo dobrze skrócić dystans w momencie, kiedy on sam został zraniony i wszedł też w wymianę i ta intensywność pojedynku w połączeniu z tym, że Arreola też się nie bał, też miał taki styl jak Kownacki, też mocno dosyć bił, mogły spowodować, też postawił mu opór przede wszystkim, bo Kownacki czuł w poprzednich pojedynkach, że łamie swoich rywali, natomiast tutaj poczuł pewien opór i ten opór mógł też mu zabrać sporo, że tak powiem, kondycji, sporo oddechu, bo tak to się wszystko gdzieś tam w boksie odbywa. Plus jest taki, że Adam Kownacki mimo tam jakichś czy niedociągnięć czy technicznych, czy błędów czasem w założeniu taktycznym, czy w przygotowaniu fizycznym, chodzi mi tu bardziej o dietę, bo nie mam wątpliwości, że Kownacki ciężko trenuje do każdego pojedynku, to
No on też nie ukrywa, że on nie trzyma tej diety tak dobrze i że lubi sobie podjeść.
bardziej to nawet mi nie chodzi o taką dietę stricte, jak teraz się mówi, bo rzeczywiście te fit bycie wcale nie pomaga w dobrym boksowaniu. To przekonało się już wielu pięściarzy i tu nie o wygląd Kownackiego mi chodzi, chodzi mi o zbyt ciężki żołądek, bo czasem jak pojemy zbyt dużo, choćby nawet strączków, to możemy z tym przedobrzyć i tak chyba jest w przypadku Adama, że po prostu było zbyt dużo.
Zbyt dużo strączków, czy...
Zbyt dużo jedzenia zwyczajnie, bo on sam zresztą powtarza, że ta waga mu przeszkodziła. Oczywiście wygrał Tak jak powiedziałem, pojedynek jak najbardziej na plus, nie dość, że mógł się podobać, ekspozycja dobra, zarobione pieniądze, kolejne zwycięstwo na jego koncie z utytułowanym przeciwnikiem, kolejny styl, z którym mógł się sprawdzić, natomiast cały czas mówimy tu w kontekście jednak walk Adama o tytuły, dlatego szukamy tutaj przyczyn, dlaczego tak się stało, a nie inaczej. No i tak jak powiedziałeś, tutaj ta waga moim zdaniem zaważyła na dynamice i druga rzecz, która rzucała mi się w oczy, to brak tych ponowień, brak rozwinięcia kombinacji, co było bardzo dużą siłą Kownackiego. Tutaj kilka razy spróbował, ale, że tak powiem, nie miał z czego pociągnąć. I owszem, on ciosów zadał dużo, natomiast brakowało tych zrywów, a te zrywy najbardziej męczą. To jest ta zmiana tempa akcji, to jest to, co najbardziej zaskakuje rywala, ale to, co najbardziej męczy pięściarza, bo jednak do tego trzeba się bardzo zmobilizować ciało, gdzieś tam te włókna mięśniowe zmusić do tego, żeby one się zerwały i to zabiera oddech, a tego tutaj było jak na lekarstwo i to może raczej martwić. Czy obrona martwi? No z jednej strony oczywiście bardzo cieszy i te liczby, tak jak powiedziałem, są imponujące, z drugiej strony też sporo ciosów Adam przyjął, ale chyba to już jest jego styl, on tych ciosów będzie przyjmował, być może jak zawodnicy trafią się tacy jak Deontay Wilder, oczywiście tych ciosów tyle nie będzie mógł przyjąć, bo bije mocniej, ale też Wilder bije mniej ciosów zdecydowanie od Arreoli, więc tutaj to się pewnie też inaczej rozłoży, a pojedyncze mocne uderzenia Adam też będzie w stanie lepiej zauważać. Natomiast o czym mówiłem, że tych ciosów przyjął sporo i że w tej obronie nie zaprezentował się może najlepiej, no ale tutaj ten progres widać mniejszy. Ja widziałem przede wszystkim progres w ataku Adama właśnie w tych zmianie tempa zadawania ciosów, zmianie natężenia zadawania ciosów i bicie w różnych płaszczyznach, no to tutaj trochę tego zabrakło.
No właśnie, miałem okazję go oglądać w tej najniższej wadze chyba przed Szpilką, gdzie przygotowywał się w Polsce z Jakubem Chyckim razem z Tomkiem Adamkiem. Wtedy pamiętam, że dostawał to samo jedzenie, które dostawał między innymi Tomek, zresztą wszyscy na kempie dostawali te same porcje, to samo jedzenie, on jadł. Chodziła plotka, że gdzieś w pokoju podjadał również batoniki proteinowe, nie wiem, czy to jest prawda, ale no, z tą dietą jednak wtedy sam mu ta waga schodziła, wcale nie musiał się głodzić gdzieś tam specjalnie, a schodziła mu waga. Czy myślisz, że to jest właśnie taka zmiana, którą powinien mieć, żeby mieć tego dietetyka, czy tam personalnego kucharza, że już na tym poziomie gdzieś takie detale trzeba dogrywać?
No pewnie to zależy od mentalności każdego człowieka. No, Adam wydaje się takim skromnym człowiekiem, być może chce gdzieś na pewnych elementach oszczędzić, bo zdaje sobie sprawę, że to nie trwa wiecznie i to on musi podjąć decyzję, czy warto jest w to zainwestować, czy nie. Na pewno byłoby to pewien bodziec do tego, żeby jeszcze podciągnąć się w umiejętnościach i przede wszystkim więcej odpocząć, bo wiadomo, jeśli mamy do dyspozycji czy kucharza, czy kogoś, jakąś knajpę, co przygotowuje nam zdrowe posiłki, to my się już o to martwić nie musimy. Tak samo jest z trenerem, który jeśli gospodaruje tylko dla nas czas i możemy się dostosować, że tak powiem, tylko do siebie, a nie musimy do grafiku trenera, no to jest też zdecydowanie łatwiej, a jeśli o to chodzi, to Adam musi o to powalczyć, ale myślę, że już w pełni na to zasługuje, bo nie dość, że jest wysoko w rankingach, no to za tym idą też wysokie honoraria, które powodują, że ten trener otrzymuje pensję już bardzo dobrą za prowadzenie Kownackiego i chyba też sam trener powinien wziąć to pod uwagę.
Łukasz Jurkowski ostatnio nawet pisał po tej walce, że no, jest taki fit terror, gdzieś ludzie wszyscy mają dobrze wyglądać i nie trzeba dobrze wyglądać, żeby świetnie walczyć, ale tutaj też nie mylmy chyba tych zarzutów o wagę z zarzutem o sylwetkę, bo nikt nie mówi, żeby on miał kaloryfer, nikt nie mówi, żeby zaczął trenować na siłowni i miał chociażby taką klatę jak Maciej Miszkiń, tylko chodzi o to, żeby te parę kilogramów zrzucić gdzieś i zrobić to bardziej, wyglądać bardziej zdrowo, czy tam czuć się bardziej zdrowo.
Nie, dokładnie tak jest. Nawet śmiem twierdzić, że w tej kategorii ci muskularni zawodnicy nie byliby w stanie wyprowadzić tylu ciosów, bo te mięśnie też pochłaniają tlen, ograniczają w pewien sposób ruch, być może zwiększają dynamikę i pewną siłę, stabilizację, ale ma to wszystko swoje minusy. Także absolutnie nie. No, ten fit terror też dla mnie osobiście, mimo że wyglądam zawsze dobrze, to jest trochę przesadzony albo bardzo przesadzony. Generalnie Adama powinno się rozliczać z jego umiejętności i z wyniku, a ten wynik jest rewelacyjny jak do tej pory i tu jego wygląd ma mniejsze znaczenie. Jak widzimy, nie ma też problemów ze sprzedażą biletów, więc generalnie ludzie może nawet wolą pójść i zobaczyć takiego samego człowieka, jakim są sami, niż Jakąś wyimaginowaną sylwetkę z bajki, bo wiemy, że ten procent społeczeństwa, który jest w stanie taką rzeźbę zachować, to jest niewielki.
No właśnie, to przy okazji cię zapytam, może skąd to wynika? Bo przecież ty trenujesz boks, on trenowałeś, może zawodowo już trenowałeś, ale nadal gdzieś głównie robisz boks, tak? Nie trenujesz aż tak dużo siłowni, on robi boks. Dlaczego macie tak różne sylwetki? To jest kwestia genetyki? Skąd to się bierze, że jedni pięściarze wyglądają tak, a drudzy inaczej?
Zdecydowanie kwestia genetyki, bo pamiętam, że kiedy moja dieta nie była jeszcze doskonała, to już ten wygląd był bardzo dobry. Ja też dużo czasu spędzałem na siłowni, natomiast, bo tą siłownię lubiłem, natomiast zdecydowanie kwestia genetyki. No ja też nigdy bym nie zrobił tylu kilogramów, co zrobił bez żadnych środków dopingujących, na przykład, co ma Adam Kownacki, on jest z zupełnie innej budowy. No i on ma swoje, że tak powiem, atrybuty w związku ze swoją sylwetką, tak jak powiedziałem, swobodę zadawania ciosów, znakomitą kondycję. Ja mam swoje i są też w każdej sylwetki minusy, ale to zdecydowanie kwestia genetyczna i co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
To wracając do tego pojedynku z Chrisem Arreolą, pod ringiem na stanowisku komentującym był Deontay Wilder, czyli taki główny kandydat chyba tutaj dla Kownackiego, jeżeli chodzi o tą szansę o tytuł. On po walce właściwie trochę go tak podbudowywał, co dla mnie zawsze jest takim, pięściarz może zrobić dwie rzeczy, albo kogoś zlewać i mówić, że on nie jest na moim poziomie i to zazwyczaj się robi z zawodnikami, którzy są od ciebie mocniejsi, żeby właśnie zainteresować publikę, a jeżeli ktoś kogoś tak podbudowuje i mówi, to jest bardzo mocny rywal, to zazwyczaj to jest słabszy rywal, którego tak się podbudowuje, mocny, silny, tak się mówi, że ktoś ma charakter i tak dalej i on go tak podbudowywał w tej telewizji, więc nie wiem, strzelam, że Wilder go widzi jako taką łatwą walkę, którą byłoby fajnie, można by gdzieś go tam sprzedać tej Polonii, ale nie czuje zagrożenia z jego strony.
Jestem tego samego zdania. Najczęściej jeśli pięściarze się obawiają, to deprecjonują umiejętności rywala, chcą go wybić z pewności siebie i tak dalej, i tak dalej. W momencie często praktykowali to bracia Kliczko, kiedy lubili sobie brać łatwiejsze obrony. No bardzo często to robili. No i brali sobie dużo słabszych rywali z piętnastki, powiedzmy, ale też wybierali takich stylowo, którzy im pasowali, opowiadali, jaką mają świetną sylwetkę i czego tam nie dokonali, a wszyscy widzieli, że jak to się skończy.
Dlatego myślę, że tu Wilder w pewnym sensie lekceważy Adama i Adam do tego dał powód, bo przez chwilę mógł przestraszyć tych swoich rywali, że szedł jak burza, że nokautował ich szybciej. Może rzeczywiście ten Kownacki ma taki cios, może rzeczywiście tak szybko doskakuje, że z boku wygląda to wolno, ale znajduje się na tyle blisko rywala i bije tak bezkompromisowo, że ciężko jest mu gdzieś tam uciec albo wejść w tempo. Natomiast tutaj myślę, że pewne słabości na tle rywala, który oddaje mu przede wszystkim, Adam okazał, ale też jest jeden plus tego wszystkiego, bo mimo że Arreola trafił go tymi wszystkimi mocnymi ciosami, to Adam ani razu nie był, że tak powiem, zamroczony. Nawet nie mrugnął moim zdaniem przy tych ciosach, przy tych najmocniejszych prawych nawet Arreoli, a sam kilkukrotnie zranił rywala. Zabrakło tego ponowienia, żeby go wykończyć. Natomiast Arreola kilka razy tylko i wyłącznie swoim doświadczeniem ringowym i cwaniactwem i tym, że broni do przodu, i to była nowa rzecz dla Kownackiego, przetrwał w tym pojedynku. Także są plusy, są minusy tego dłuższego występu. Pewna nauka, której też nie można zyskać gdzieś tam na sali treningowej, ale Wilder mógł rzeczywiście gdzieś tam znaleźć słabości w tym dłuższym pojedynku Kownackiego.
Czy z tych naszych orłów białych to jest teraz obecnie najlepszy pięściarz?
Tak, biorąc pod uwagę wyniki, bo wiecie co, zawsze jak się ogląda Kownackiego, to ma się gdzieś tam z tyłu głowy, że on nie boksuje tak ładnie jak Sulęcki, że nie ma takiej smykałki, drygu, jeśli chodzi o timing, kontrę i tak dalej, i tak dalej. Na przykład tutaj cenię pod względem umiejętności najwyżej Sulęckiego, natomiast pod względem wyniku jak najbardziej Kownackiego i teraz chyba trzeba powiedzieć, że to jest no, jeden z najlepszych, jak nie, na pewno jeden z najlepszych, jak nie najlepszy polski pięściarz, bo wygrywa, skoro pięściarz umie doprowadzić swój cios do celu i przyjąć cios przeciwnika bez zagrożenia, to znaczy, że się nadaje do tego boksu, to znaczy, że ma do tego boksu talent.
To na koniec, jak oceniasz szansę na to, że to będzie pierwszy polski mistrz świata wagi ciężkiej?
No to wszystko zależy od tego, jakiego rywala dostanie. Widziałem, że zgłosił bardzo dużo chęci do rywalizacji z Kownackim Andy Ruiz, który byłby wymarzonym przeciwnikiem moim zdaniem dla Kownackiego. Oczywiście Kownacki musiałby ważyć wtedy mniej, być chyba w zdecydowanie lepszej formie niż z Chrisem Arreolą, ale to byłaby taka walka kolejna z takich niezapomnianych i byłyby tam takie momenty bardzo elektryzujące.
Z szansami dużymi Kownackiego na to, żeby w tej walce po coś sięgnąć. Natomiast jeśli chodzi o Wildera, no to ja bym na razie tego pojedynku unikał. Tego zdania chyba zaczął być też obóz Kownackiego, bo słyszę, że już nie teraz, a jednak za dwie walki Kownacki z tym Wilderem się spotka. Być może to jest już taki zaczątek negocjacji do tego, żeby wynegocjować większą gażę od Amerykanina w przypadku, kiedy Kownacki zastąpi Ortiza, bo takie głosy też słyszymy. No ale jeśli jest tak rzeczywiście, że obóz Kownackiego chce poczekać, to te dwie walki to też wyciągnęli pewne wnioski i też chcą dać Adamowi więcej czasu na przygotowanie.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.